Dzień dobry, witam Was dzisiaj prawdopodobnie albo jutro będzie Skibidi Toilet 79 part 1. Dzisiaj podsumujemy sobie przecieki. Także dużo się dzieje jeszcze. Mamy też informacje, ale nie wiem, czy ją dzisiaj pokażę, ale podsumuję Wam leaki dzisiaj. Mamy tutaj kilka spoilerów. Na początek zobaczymy ten z kamera Spiderem, to jest prawdopodobnie z bazy ich. Tutaj mamy kolejny z mutantem. Tutaj mamy jakiś dźwig, czołg. Mamy też ulepszoną mafię Toilet z laserami. Duchess również Astro. I mamy kolejne zdjęcie, obrazek Astro Duchess, która tak szczerze się uśmiecha. Nie wiem, co to może być, ale dowiemy się prawdopodobnie już dzisiaj albo w niedzielę. Prawdopodobnie dowiemy się dzisiaj wieczorem w nocy albo jutro rano. Albo w ogóle. Ale powiedział Boom, że to ma być w Sunday, czyli nie wiadomo, ale tak zobaczyłem. Tak sobie zobaczyłem jakiś tam film, że ma to być w Sundayu. Ale wiecie, jak to może być z Boomem, że to może zostać przesunięte na następny weekend albo na poniedziałek. Mam też tutaj kolejną informację, że ten odcinek pojawi się chyba w tym tygodniu albo nie. Mam nadzieję, że w tym, bo ja nie wytrzymam. Patrz. Mam jeszcze kolejną informację. Tu możecie sobie przeczytać. Hey everyone. Zapauzujcie to sobie. Ok. Mamy tutaj kolejny przeciek z Large TV Manem i jakimiś kontenerami. Także nie wiadomo, co to będzie. Prawdopodobnie uciekają z bazy kamer. To chyba logiczne, bo została zaatakowana przez Astro. Nie wiadomo, czy się pojawi G-Man, czy ten kamera. Ten kamera raczej nie, bo by zginął. Więc ja nie wiem jeszcze, co tam będzie. Ale na pewno coś będzie. Także jeszcze mamy parę przecieków, które spróbuję wam podać. Tutaj kolejny przeciek. Tutaj kolejny, taki coś. Ja to biorę czasami z filmów jakichś na YouTubie, więc znajduję to. Mamy jakieś informacje, możemy się zapauzować. Tutaj jakiś kolejny leak. Tutaj kolejny spoiler by DaFuqBoom. To ja to biorę z YouTube'a, bo nie da się znaleźć tych wszystkich spoilerów na Discordzie DaFuqBooma. Także wiem, że kolejny leak, proszę bardzo. Mamy tutaj kameramena detektywa, takiego naukowca kameramena oraz jakiegoś speakermana, który jest dziwnym bokiem odwrócony.
Tutaj kolejny kameraman, proszę bardzo, patrzcie. I tutaj mamy według mnie najciekawszy przeciek. Baza kameramenów została zaatakowana. Mamy Michaela Jacksona, Mafia oraz umięśniony Buff Mutant. To są wszystkie.